No i super, dzięki bardzo.
Jak wspomniałem wcześniej, mecz wyjątkowy,
Krzyśku, nie będę ci mówił na pan, bo znamy się troszkę czasu. Dzisiaj symbolicznie kończysz taką sportową karierę piłkarską. To, co się wydarzyło przed rozpoczęciem tego meczu, no, widziałem troszkę takie łzy w twoich oczach.
Wiadomo, że trochę wzruszający moment, bo to już po, po tylu latach, kurde, kończy się kariera, ale no, jeju, no coś się kończy, coś się zaczyna, tak? Teraz skończyłem, że tak powiem, przygodę w piłkę jako zawodnik, teraz będę się spełniał jako trener. Także myślę, że dalej z piłką, z piłką, z piłką zostaję, także inny, inny etap życia.
Krzysiu, kiedyś się coś zaczyna, kiedyś się coś no, kończy. Ja to, ja to tak nazywam i tak dalej. Ja też to <clears throat> przeżyłem. Krzysiu, dziękuję Ci za wszystko. Za grę, za pomoc, za <clears throat> w Turbaczu, w Tymbarku, zwłaszcza w Tymbarku dziękujemy Ci z całego serca. Na nowej drodze życzymy Ci sukcesu. Trenerski oczywiście, bo już teraz idziesz w tym kierunku. Także Krzysiu, jeszcze raz dzięki wielkie za wszystko.
A żeby Krzysiu, tu ma symbolicznie takie coś, o.
I tu tak symbolicznie. O, żebyś chodził długo, długo, długo.
Żebyś nie zapomniał. Od nas też jako gospodarza i tu zarządu chcemy Ci też, nie będę powtarzał, podziękować za duży wkład pracy, który tu zrobiłeś i wyszkolenie jako wzór dla tych młodych, młodych dzieciaków, w związku z tym, że reprezentujesz właśnie ten klub sportowy pod nazwą Harnaś, dlatego też my taki, taki załóżmy tutaj nasz wzór symboliczny to i w takim właśnie, takim czymś, prawda, jak, żebyś nie miał.
Symboliczny. Czym będziesz przypijał, to, to ale to tak.
No, a tutaj jeszcze masz takie.
Wiesz, ile meczów rozegrałeś? Bo mówimy tutaj o dwóch drużynach, dla których ten no, kawałek czasu poświęciłeś. Wiesz, ile to było lat chociażby?
E, znaczy w Tymbarku wiadomo, zaczynam, przeszedłem wszystkie, wszystkie te etapy od trampkarza po juniora i, i, i seniora, bo w seniorach zaczynałem chyba pierwszą swoją, pierwszy swój mecz w seniorskiej czwartej lidze zagrałem w dziewięćdziesiątym ósmym roku, mając lat szesnaście na B K S Bochnia, pamiętam. E, ile meczy? No ciężko odliczyć, bo i grałem w pierwszej drużynie Tymbarku i drugiej drużynie Tymbarku i, i później grałem w Szczyrzycu, później grałem od A klasy do czwartej ligi w Turbaczu.
Ciężko to zliczyć, ciężko to zliczyć, szczerze powiedziawszy nie wiem.
Sportowo jak się czujesz w sensie tego, co mogłeś zrobić, co chciałeś zrobić, co ci się udało zrobić?
To znaczy na te warunki takie lokalne, no to wiadomo, że raczej no, grałem w, w, w drużynach, gdzie tam występował w czwartych ligach, e, czyli tutaj w regionie w najwyższych klasach rozrywkowych. Czy jestem jakoś spełniony? No ciężko powiedzieć. No, mnie to sprawiało, mówię, gra w piłkę, radość i, i, i o to, o to tylko chodziło, tak? Spędzić jakoś jak w miarę aktywnie czas, do, trochę się pobawić. Tak to wyglądało.
Miły moment, bo to ktoś o tobie pamięta, to zawsze jest miło, kiedy myśli i, no i składa życzenia. Dostałeś też takie gadżety tutaj od działaczy Harnasia.
No, bardzo miły, miły moment, no szczerze powiedziawszy, się nie spodziewałem, że coś takiego w ogóle będzie. Wspomniałem tylko prezesowi, że po prostu jest to mój ostatni mecz z uwagi na to, że tak mówię, no już chciałem skończyć tam, gdzie zacząłem swoją przygodę z piłką, czyli w Tymbarku, chociaż tu już nie mieszkam już od, od kilkunastu lat. E, To się udało. No, no cóż, no, koniec, no co, cóż więcej, no.
Ile masz lat?
No w tym roku będę miał czterdzieści.
Czyli...
Jeszcze nie, jeszcze nie skończyłem.
No właśnie, czyli ci powiem, że niektórzy nawet grają do pięćdziesiątki i to całkiem im nieźle idzie.
To znaczy nie chodzi o wiek, bo tam wiadomo, ja się czuję się w miarę fizycznie dobrze, także spokojnie mógłbym to jeszcze po, po, pobronić, bo na, na bramce jakoś nie trzeba się jakoś za dużo męczyć, ale tylko już czasu nie mam. No, dość pra, praca zawodowa plus, no, tak mówię, teraz treningi z dziećmi e, mi dużo czasu za, za, zabierają, więc, a też niech grają młodzi, tak? Czemu ja, lat, mając lat czterdzieści, mam komuś zabierać miejsce w drużynie? Trzeba się dać wykazać młodym. Nie ma ich za wielu, no ale trzeba dawać szansę.
No właśnie, życie zawodowe zajmuje ci dość sporo czasu. Ktoś, kto wie i zna cię, wie, że pracujesz w mundurze, ale czy po tym spotkaniu teraz przyjedziesz do domu? Czeka cię jakaś miła niespodzianka? Żona wreszcie powie, no przestałeś w końcu grać w tą piłkę, będziesz miał więcej czasu dla nas, dla mnie, dla rodziny, dla dzieciaków.
To znaczy nigdy z tym problemu nie było, tak? Nigdy jakoś nie było problemu, że, że, że jakoś nie ma czasu i tak teraz więcej czasu spędzam i tak na boisku, tylko na, na treningach, więc, więc, że tak powiem, żona jest przyzwyczajona i wie, że, że jakoś ten czas swój wolny muszę, musimy jakoś dzielić na pracę, dom i, i, i boisko, tak? Także myślę, że po tylu latach i to już są przyzwyczajeni.
No i ostatnie pytanie, zacząłeś grać w piłkę, która po tych dwudziestu czterech latach co ci dała?
No dużo zabawy, no, dużo zabawy, e, pewnie, nie wiem, może jakiejś kurde kondycji, może, kurczę, no nie wiem, takiego sportowego trybu życia, tak, jakiejś systematyczności, że, czyli że był ten jakiś zawsze weekend mecz, e, trening, także no najwięcej to radości, no i zabawy.
W takim razie, Krzysztofie, życzę ci tego, bo teraz, tak jak wspomniałeś, będziesz inaczej się trochę tą piłką bawił, no i gratulujemy, bo no, to zawsze miło, kiedy ktoś ciebie widzi, docenia, patrzy, ogląda, podziwia i kibicuje.
No bo tak jak w dzisiejszym meczu, wynik był sprawą drugoplanową, ale liczyło się to, że zagrałeś i no i kilka interwencji, powiem szczerze, całkiem fajnych.
No ja też się cieszę, że mówię, w miarę w zdrowiu udało się ten, mówię, ten mecz i ogólnie całą tę moją przygodę z piłką dotrwać bez jakichś większych kontuzji. No i cóż, no, życie toczy się dalej.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Natomiast jeszcze raz składamy, składam w imieniu całego zarządu, prezesa i całego zarządu Harnasia Tymbark gorące podziękowanie Krzysiowi Kawuli za dzielne sprawowanie. Zresztą dzisiaj no, widzieli Państwo jego naprawdę dobre, klasowe interwencje. No ta ostatnia, ta bramka, która padła, no to po prostu bramka po